Konferencja prasowa po meczu GKS Wikielec Rominta Gołdap. Gościmy dziś trenera Adama Wyszyńskiego, a także Damiana Jarzębowskiego z Wikielca. Jako pierwszego bardzo proszę o podsumowanie tego spotkania pana Adama Wyszyńskiego.
Witam Państwa bardzo serdecznie. No przede wszystkim chciałbym pogratulować trenerowi okazałego zwycięstwa nad nami. Mieliśmy dosyć taką fajną passę. No niestety w dniu dzisiejszym ona się zakończyła. Ja niemniej chciałbym podziękować też chłopakom za walkę, za podjęcie na pewno walki. No, Wikielec na pewno pokazał jakość przede wszystkim piłkarską. Oczywiście gdzieś wydaje się, że to zwycięstwo jest może troszeczkę za bardzo okazałe w stosunku do tego, co się działo na boisku. Mieliśmy fajny wynik do pewnego momentu, natomiast no, po strzeleniu bramki, szczególnie wyrównującej, no, Wikielec poszedł za ciosem i gdzieś tam, że tak powiem, w bardzo krótkim czasie no, przechylił szalę zwycięstwa na swoją korzyść. Mówię, gratulacje. Wiedzieliśmy, że zespół Wikielca jest bardzo mocny, co zresztą no, potwierdziło dzisiejsze spotkanie. Mieliśmy oczywiście plan na ten mecz. Do pewnego momentu realizowaliśmy go, natomiast no, mówię, myślę, że jakość indywidualna przede wszystkim zawodników, ale też całego zespołu zadecydowała o tym, że jednak no, GKS Wikielec wygrał ten mecz. Myślę, że nie jest to przypadkowy lider i myślę, że już jedyny kandydat do awansu do trzeciej ligi. Mówię, no tylko chciałbym tutaj pogratulować, bo naprawdę jest to dobry zespół, myślę, że dobrze prowadzony przez trenera. I oczywiście po ewentualnym awansie oczywiście chciałbym, żeby oczywiście życzę tego, żeby Wikielec na dłużej zagościł w trzeciej lidze. Dziękuję.
Trener Damian Jarzębowski.
Przede wszystkim chciałem podziękować trenerom gości za pozytywne słowo, za pozytywny też mecz taki w ferworze walki, oczywiście dużych starań zespołu gości, bo myślę, że tej ambicji, tego zaangażowania, o ile w pierwszym meczu rozmawialiśmy, że gdzieś tam chłopaki trochę Nie wiem, czy przestraszyli się, czy gdzieś udali, to dzisiaj pokazali duży charakter. Ja też w tygodniu mówiłem swoim zawodnikom, że drużyna Gołdapi jest na fali, ma swój rytm, ma swoją pewną tożsamość dostosowaną do zawodników, których posiada i to było gdzieś tam widać. Natomiast się cieszę, że no przeważaliśmy. Myślę, że zdecydowanie nawet w pierwszej połowie gdzieś tam mieliśmy dwie, trzy sytuacje, które powinniśmy zamienić na bramki. Tak się nie stało. Później przeciwnik miał jedną bardzo dobrą sytuację w pierwszej połowie i w drugiej tak naprawdę też miał jedną sytuację, którą wykorzystał. Oczywiście na tym polega piłka, żeby w ważnej sytuacji masz, trzeba je wykorzystać i mogło być tak naprawdę różnie po tej bramce, natomiast tutaj właśnie w tym momencie pokazaliśmy największą klasę. Nie pamiętam, żebyśmy właśnie w tak późnym okresie czasu gdzieś tam dostali bramkę i później musieli odrabiać straty tutaj na własnym boisku. Pewnie jaki mecz był, ale teraz sobie nie potrafię nawet przypomnieć. I tutaj chwała chłopakom za to, że gdzieś przyspieszyliśmy, uwierzyliśmy, napędzaliśmy kolejne ataki, stwarzaliśmy sytuację, że nie zwątpiliśmy ani przez chwilę i pokazaliśmy duże przekonanie do tego, co robimy i co w tym meczu chcemy osiągnąć, co nas interesuje. Oczywiście interesowało nas zwycięstwo i strzelanie kolejnych bramek, tak też się stało. Gratulacje też dla zawodników wchodzących z ławki, bo utrzymali wartość, nawet ją momentami podnieśli. I gratulacje również za to, że zmieniając ustawienie, nie spanikowaliśmy, tylko dostosowaliśmy się do nowego ustawienia, które dzisiaj bardzo dobrze chłopaki zrealizowali i może trochę dzięki temu, ale na pewno przede wszystkim dzięki wierze w to, co na boisku do nich należy, co mogą zrobić, przeważyli ten mecz na naszą korzyść i utrzymaliśmy tę pasę zwycięstwa na swoim terenie. Dziękuję.
Dziękuję. Czy są jakieś pytania? Jeśli nie ma, to serdecznie dziękuję.
Powodzonka. Gratuluję.